Nagrywacie dalej? No więc jak wygląda wizyta półwampira, czyli mnie, u lekarza? Tak, widać moje odbicie w lustrze. Jak wychodzę na zdjęciach? Uważam, że całkiem dobrze. Przypominam, że półwampiry to nie to samo, co wampiry czystej krwi. Jesteśmy... E, jeszcze tego nie odkryłam, czym jesteśmy. Ale wracając do mojej wizyty w przychodni, lekarz chciał mi zmierzyć temperaturę, ale za każdym razem, jak przykładał mi termometr do czoła, to się psuł. To znaczy nie lekarz, termometr, nie lekarz. Potem zbadał mi ciśnienie. Oczywiście, że mam puls, tylko bardzo słabo wyczuwalny. Lekarz nawet żartem zapytał, czy ja w ogóle jeszcze żyję. Ogólnie stwierdził, że nic mi nie jest. Zalecił spacery na słońcu, unikanie stresu i wypisał mi nawet na to wszystko receptę. I dał zaproszenie na warsztaty terapii uśmiechem. Oczywiście wyrzuciłam ją od razu do kosza, bo ja się nie uśmiecham od trzeciego roku życia. Dlaczego? Bo taką podjęłam decyzję. A co ze spacerami na słońcu? Jesteście ciekawi? No to posłuchajcie.